Drodzy Państwo, spotykamy się w drugiej części cyklu zatytułowanego Droga do innych prowadzi poprzez siebie. W tym kolejnym odcinku wracamy do naszego pytania, w jaki sposób można świadomie spotkać się z samym sobą. Pomocą służy nam, przypomnijmy, jedna z wielu metod w tym zakresie, analiza struktury osobowości. Wyróżnia ona trzy współistniejące w naszym wnętrzu stany: rodzic wewnętrzny, dorosły wewnętrzny i dziecko wewnętrzne. W poprzednim odcinku omówiliśmy na razie ogólnie ten stan wewnętrzny, jakim jest rodzic. Na razie w sposób ogólny próbowaliśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, co on oznacza. W kolejnych odcinkach przybliżymy sobie również wewnętrzne dziecko i dorosłego. Następnie zapytamy, w jaki sposób można lepiej rozpoznawać w sobie rodzica, dorosłego i dziecko, w jaki sposób można dążyć do integracji wewnętrznej, istnieją tu bowiem ciekawe narzędzia, jak, jaki to wszystko może mieć konkretny wpływ na podniesienie jakości naszych relacji z innymi. To jest to pytanie takie docelowe, które sobie stawiamy. Nie zapominamy, że tą nam najbardziej bliską osobą jesteśmy my sami. Dzisiaj chcemy zapytać, co oznacza stan ja, obszar naszej osobowości, jakim jest dziecko wewnętrzne. Przed oczyma macie Państwo, podobnie jak w poprzedniej części, także tutaj, w sposób symboliczny przedstawiony ten stan dziecko wewnętrzne. To zdjęcie jest szczególnie kolorowe. Zauważmy, że tutaj na zdjęciu widzimy dziewczynkę z latawcem nad morzem, dziewczynkę, która jest chyba zmartwiona, ma dłonie tak podtrzymują jej głowę. Widzimy chłopców, którzy się biją, chłopczyk, który usiadł sobie w kącie, ukrył twarz w dłoniach, być może jest jakoś bardzo zasmucony czymś. Dziewczynka, która przytula jakieś zwierzątko, chłopca, którego twarz wyraża zdumienie, dziewczynka, która ma takie <laughs> zanurzone w farbie dłonie i teraz je pokazuje. Więc bardzo zróżnicowany, szczególnie zróżnicowany ten właśnie stan ja, jakim jest dziecko wewnętrzne, stan niezwykle bogaty. Jest to najbardziej archaiczny, pierwotny, szczególnie dynamiczny obszar naszej psychiki, w którym dominuje zasada przyjemności. Przypominamy sobie, że w tym obszarze rodzic wewnętrzny dominuje zasada powinności, natomiast tutaj jest taką obowiązującą zasada przyjemności. Dziecko wewnętrzne to jest obszar w nas, który obejmuje bogactwo emotywności, popędliwości, wrażliwości, zdolności do empatii. Kryje w sobie nasze uczucia, potrzeby, pragnienia oraz spontaniczne dążenia. Są to nasze uczucia, afekty, namiętności, nastroje.
Jest to ukształtowany we wczesnym dzieciństwie sposób naszego myślenia, odczuwania i działania, podobnie jak pozostałe stany ja. Dziecko wewnętrzne manifestuje się w określony sposób w ciągu całego naszego życia. To nie jest tak, że można w cudzysłowie wyrosnąć z dziecka wewnętrznego. Ten obszar pozostaje w człowieku przez całe życie. Nawet gdyby ktoś chciał go w jakiś sposób uciszyć, gdzieś, nie wiem, zamknąć w jakimś wewnętrznym więzieniu, jakoś zatamować, to także to właśnie zatamowanie, odrzucenie, czy jak czasami mówimy, zamrożenie swojej emotywności, ono również manifestuje się w zachowaniach konkretnej osoby. Czegoś takiego oczywiście nie chcemy nigdy robić z naszym dzieckiem wewnętrznym, ale najpierw zanim powiemy, jak nim się zaopiekować, jak je przyjąć, to spójrzmy jeszcze na ten obszar, jakim ono jest, przyjrzyjmy się mu bardziej z bliska. Możemy tutaj dostrzec zróżnicowanie na dwa obszary. Jeden z nich został nazwany dziecko przystosowane. Otóż to dziecko wewnętrzne może przejawiać pewne skłonności do przystosowania na sposób uległości lub buntu. Jest też taki obszar dziecka wewnętrznego nazywany dzieckiem spontanicznym czy wolnym. Został on nazwany jako dziecko naturalne. Tutaj dziecko w sposób spontaniczny eksponuje siebie i taki ma rodzaj ekspresji, który nie liczy się z prawami moralności czy reakcją otoczenia. Dziecko wewnętrzne jest, jak wszystko, co człowieka współtworzy, wielkim apelem o samowychowanie. I gdybyśmy chcieli poszukać takiego jednego słowa, które wytycza nasz stosunek do dziecka wewnętrznego, naszą relację samowychowawczą do niego, to jest to słowo szacunek. Należy z szacunkiem. Nie tylko można, ale należy z szacunkiem przyjmować przeżywane stany emocjonalne w całej ich prawdzie, pamiętając o tym, że nie podlegają one ocenie moralnej. Możemy uczyć się czytać cenny, choć ukryty w nich przekaz dotyczący naszej aktualnej sytuacji życiowej. Możemy, jeżeli chcemy żyć na miarę człowieka, wychowywać siebie i przechodzić bardzo osobistą drogę od natury do kultury, która oznacza nieustanną taką zmianę rozwojową w nas, przechodzenie od naturalnego egocentryzmu. To mamy z natury wszyscy, właśnie egocentryzm. Od tego naturalnego poziomu do znacznie wyższego poziomu kulturalnego, skierowanie ku drugiemu. Od natury egoizmu do kultury bycia dla, bycia dla drugiego.
Dziecko jest zróżnicowane, jak wspomniałam, na takie dwa obszary. Przed oczyma macie Państwo planszę, która obrazuje oczywiście w uproszczony sposób dziecko, dziecko wewnętrzne to jest najbardziej bogaty obszar też naszej psychiki, więc trudno jest jakby go ująć, zamknąć w jakimś opisie, ponieważ on jest tak naprawdę niemożliwy do, do ogarnięcia w całości. Niemniej jednak ten schemat pokazuje nam, że w obszarze dziecka wewnętrznego, jakim jest ten sposób ekspresji takiej spontanicznej, wolnej, naturalnej, dziecko przejawia się w nas w ten sposób, że człowiek bawi się, cieszy się, złości, bada z zainteresowaniem otoczenie, znajduje coś nowego, kiedy śmiejemy się czy płaczemy, jesteśmy spontaniczni, nie liczymy się z prawami moralności, też tak właśnie reagujemy spontanicznie, nie troszcząc się o reakcję otoczenia społecznego, to jest sposób właśnie, w jaki daje o sobie znać nasze dziecko naturalne, inaczej spontaniczne, wolne. Daje lub chciałoby dać w taki sposób o sobie znać. To jest właśnie ono. Następnie drugi taki jakby sektor to dziecko przystosowane, to postawy ukształtowane przez środowisko społeczne, głównie rodzinne, wszelkiego rodzaju ustępowanie, poczucie winy, dąsanie się, jakieś wycofywanie, uprzejmość, kierowanie się autorytetem innych, albo taki rodzaj przystosowania, który się przejawia w formie buntu, na przykład poprzez niszczenie przedmiotów, czy też inne nasze zachowania. Więc podobnie jak możemy to zaobserwować właśnie u dziecka, takiego żywego dziecka, tak również tego typu sposoby ekspresji w nas, w człowieku dorosłym, mówią o tym, że to właśnie próbuje dojść do głosu dziecko wewnętrzne. To jest ten obszar w nas. On właśnie się manifestuje w taki sposób. I drodzy Państwo, nie wystarczy o tym wiedzieć, nie wystarczy teoretyczne poznanie właściwości tego dziecka wewnętrznego. Konieczne jest spotkanie z nim, umiejętność nawiązania z nim kontaktu i wychowywanie go. Jest taki błąd, na to zwraca uwagę wielu pedagogów, wie, wielu z nich przestrzega przed błędem, który znany był już w starożytności, związany jest w szczególny sposób z osobą Sokratesa. To jest błąd, który bazuje na błędnym przekonaniu, że wiedzieć to znaczy potrafić.
To jest nieprawda. Wiedzieć to jest jedno, ale potrafić to jest drugie. To są zupełnie od siebie odległe aspekty. Więc aby nabyć umiejętności chcenia, <clears throat> jak to określa jeden z autorów personalistycznych, należy pracować nad sobą. Więc tę taką klasyczną propozycję przezwyciężania w sobie wad, a, a wypracowywania cnót należy tutaj uskuteczniać. I wtedy oprócz tego, że będziemy wiedzieli, że jest w nas dziecko wewnętrzne, że jest w nas ten bogaty obszar, to będziemy też doświadczać spotkania z nim, będziemy próbowali wychowywać to dziecko, kształtować je w sobie, aby ono mogło też w pełni w nas żyć, aby nie było właśnie gdzieś zamknięte, uwięzione, ale aby mogło się rozwijać. W jednym z takich pomocnych narzędzi w spotkaniu z dzieckiem wewnętrznym może być dzienniczek uczuć. Jeżeli Państwo nie znają tego narzędzia, to bardzo polecam. Może ono stać się pomocnym narzędziem w budowaniu kontaktu z naszą emocjonalnością. Tak mówię tutaj ogólnie, ponieważ to jest najszersze określenie tych, jako sfera emotywna tych <clears throat> aspektów jej, jakimi są uczucia, afekty, nastroje i namiętności. Czym jest dzienniczek uczuć? To jest codzienny zapis przeżywanych stanów emocjonalnych w związku z określonymi sytuacjami i jedna z jego wersji proponuje następujący klucz prowadzenia samoobserwacji. W pierwszym punkcie to jest opis sytuacji, czyli odpowiedź na pytanie, co się wydarzyło. Punkt drugi to nazwa przeżywanej emocji, czyli co wtedy czułem, co wtedy przeżywałem, plus ewentualnie natężenie emocji w skali od jeden do dziesięciu. Trzeci krok to myśli, co wtedy pomyślałem albo co przyszło mi na myśl, jakie miałem skojarzenia w związku z tą sytuacją i tą przeżywaną emocją. I czwarty krok to opis zachowania, co wtedy zrobiłem, jaka była moja reakcja, jakie było moje zachowanie, co wtedy zrobiłem. Zapraszam do też takiego ćwiczenia Państwa, do następnego naszego odcinka tej drogi poprzez siebie, jaką przebywamy, aby, aby móc też dobrze spotkać się z sobą, co uzdolni nas do spotkania z drugim. Proponuję często zadawać sobie takie proste pytanie, ale te, tylko pozornie łatwe. Co ja teraz czuję?
Oprócz prowadzenia dzienniczka uczuć, o którym wspomniałam, jest to znacznie prostsze ćwiczenie, które można sobie tak też w ciągu dnia przeprowadzać, bo dzienniczek uczuć to jest jakaś forma, powiedzmy, refleksji na zakończenie dnia. Wybieramy wtedy pewne sytuacje, jakoś może szczególnie, które nas dotknęły, poruszyły i chodzi właśnie o zapis tych wybranych przez nas. Natomiast to pytanie można sobie stawiać w różnych porach dnia, próbować właśnie nawiązać taki kontakt z dzieckiem wewnętrznym. Można by to porównać do takiego może es em es-a wysłanego do niego z zapytaniem, co ja teraz czuję? Tylko pozornie łatwe pytanie. Można na nie odpowiedzieć na przykład: czuję teraz radość, złość, obawę, smutek, zaciekawienie, wzburzenie, desperację, tęsknotę, niepewność, wahanie, odrzucenie, współczucie, zagubienie, lęk lub niepokój, wstyd, nieśmiałość, pogardę, czyli lekceważenie, poczucie winy, spełnienie, satysfakcję. Widzimy, że ta lista uczuć jest bardzo długa, to jest jakiś jej fragment. Istnieje wiele też klasyfikacji w sferze emotywnej według różnych autorów, którzy wskazują na przykład na emocje pierwotne, wtórne, podstawowe, pochodne i tak dalej. Warto też jeszcze na koniec przypomnieć, że emocje są w nas pewnymi faktami, są ważnym zapisem do odczytania i interpretacji przez nas. Emocje są moralnie nieocenialne, mówimy indyferentne, nie są one same w sobie ani dobre, ani złe, dopiero czyny dokonane pod wpływem emocji, gdyby ktoś właśnie pozwolił, żeby emocje go zdominowały, wtedy można ocenić dany czyn, który właśnie może być dobry lub zły. Natomiast uczucia same w sobie, emocje same w sobie nie są ani dobre, ani złe, ale zawsze są wartością. Zawsze są ważnym przekazem. Mówią coś o naszej sytuacji życiowej, są bardzo ważną informacją do odkodowania. Wielka sztuka jest to, aby potrafić odkodować ten zapis. Jednak ważne, aby do swojego tego umownie nazwanego obszaru emotywnego dzieckiem wewnętrznym podchodzić zawsze z wielkim szacunkiem. Nie zaprzeczać też tym emocjom, które w nas się pojawiają, jakiekolwiek by one nie były. Wsłuchać się, pozwolić im przepływać. Z wielkim szacunkiem zapytać siebie, co teraz czujesz, jakie przeżycia przynosisz, co jest w tobie.
Też związane z tym jest pytanie, czego teraz potrzebujesz, ale to jest jakiś krok dalej. Na razie chodzi o właśnie takie nawiązanie kontaktu. Być może wielu z Państwa po raz pierwszy słyszy o tym, że należy z szacunkiem przyjmować swoją sferę emotywną. Z szacunkiem zapytać, co teraz czujesz? I pozwolić, aby te y, uczucia, y, emocje, namiętności, afekty przepływały. Nie chodzi o to, że mają wziąć nad nami górę, ale chodzi o to, byśmy uczyli się szacunku wobec nich, byśmy uczyli się je zauważyć, ich słuchać. Zatem życzę Państwu dobrych spotkań ze swoim dzieckiem wewnętrznym. Życzę pogłębiania tej postawy szacunku wobec własnej sfery emotywnej. I żegnam się z Państwem do następnego naszego spotkania. Do widzenia, szczęść Boże.